Jak najskuteczniej wdrażać strategię, nie delegując zadań. Zacznijmy od tego, że mamy organizację i yy, mamy cele, które chcemy zrealizować. Możemy, mamy departamenty i my możemy powiedzieć, departament, który ma zajmować się sprzedażą, ma zrobić plus x procent więcej przychodu. Departament kosztowy ma zrobić minus dwadzieścia, minus pięć procent. Dzisiaj to pewnie trudne przy, przy szalejących kosztach, ale dajemy jakieś liczby, tak? Delegujemy. Natomiast ile z tego zrobi organizacja? No oczywiście mamy gdzieś w głowie jakieś liczby, które chcemy zrobić, dzielimy się z nimi, być może uzgadniamy sobie. Natomiast patrząc na organizację z perspektywy tylko struktury organizacyjnej, my nie widzimy, gdzie my tworzymy wartość i gdzie warto władować swoją energię, żeby stworzyć większą wartość i mieć lepsze wyniki. Teraz jak wygląda taki typowy proces delegowania celów? Są cele organizacji, one przekładają się na cele departamentów, na jakichś tam spotkaniach najczęściej jeden na jeden, później cele mamy zespołowe, później mamy cele indywidualne, czyli przekazujemy sobie do poszczególnych osób, no i każdy ma jakiś cel i teraz ten cel tak naprawdę od tej jednej osoby, która pracuje na samym dole, zależy, jak organizacja to zrobi. A w zasadzie jak on, od tego, jak ona się dogada z resztą zespołu i jak wspólnie zrealizują cele, które zespół ma postawione. I teraz to, jakie cele ma zespół postawione, czy on się zgodził, czy tylko przyjął po prostu do wiadomości, czy uzgodnił z kimś innym, zależy od tego, czy tak naprawdę nie departament, tylko czy organizacja dostarczy wartość klientowi i klient zobaczy w tym jakąś wartość i będzie chciał za to zapłacić. Tak? Czy przyjdzie więcej klientów. W związku z tym, żeby, żeby to osiągnąć, no firmy, żeby wdrożyć jakieś zmiany w ogóle strategiczne, oprócz celów samych, co robią? No uruchamiają jakiś portfel projektów, tak? I ten portfel projektów zakłada, że mamy ileś inicjatyw podjąć, mamy kierowników projektów, ktoś zarządza portfelem projektów, bardzo ważna rola w organizacji, no bo, bo ma dostarczyć zmianę, która ma, ma przyczynić się do zmiany strategii. No i, i co robi? Jeśli mamy taką organizację silosową, no to mamy poszczególne silosy, czyli jakieś tam funkcje, które są realizowane w poszczególnych działach i musimy realizować projekty. Tu projekt pierwszy przechodzi, zobaczcie, przez trzy działy, projekt drugi dotyczy dwóch, projekt trzeci dotyczy czterech, czyli wszystkich działów akurat w tej organizacji, którą pokazałem. Czyli musimy zaangażować ludzi z tych silosów. To najczęściej jak popatrzycie Państwo na perspektywę, być może <laughs> działacie w tych silosach, to, to popatrzycie z tej perspektywy osoby, która mówi, a jeszcze w jednym projekcie albo jeszcze w dwóch, zobaczcie, dział, nie wiem, funkcja cztery ma trzy projekty do zrealizowania, tak, i, i nie ma czasu na operację, a jeszcze musi dostarczać projekty, tak? W związku z czym project manager przepycha pracę przez silosy, to jest ciężka praca, tak, nie, nie, nie zazdroszczę, też robiłem takie rzeczy.
Czyli co musi zrobić? On musi pokonać opór organizacji. A jeżeli musi walczyć z jakimś oporem organizacji, no to ta realizacja nie jest wcale szybka, nie jest fajna i nie zawsze udaje się zrealizować. Teraz jak podchodzimy do projektów, że my mamy w projekcie, zobaczcie, mamy, ja tu pokazuję dwa, dwa podejścia. Jeżeli w projekcie my sobie postawimy jakieś zadania, że żeby osiągnąć jakiś cel, to my musimy, nie wiem, więcej leadów zdobyć. Żeby zdobyć więcej leadów, musimy, nie wiem, kupić jakieś oprogramowanie do automatyzacji, nie wiem, jakiś tam kawałka pracy na przykład. Tak? W związku z czym mamy konkretne zadanie, my robimy to zadanie i liczymy, że jak to zrobimy, tak, bo tak sobie wymyśliliśmy, nie wiem, nie wiem czemu, bez żadnej weryfikacji, no to osiągniemy taki wynik. No i to jest projekt, który ma się skończyć za pół roku, za pół roku patrzymy, no dobra, wszystko zrobiono, no ale leadów nie przybyło, o kurczę, coś nie tak, czy dobrze projekt zrobiliśmy? No dobrze zrobiliśmy, no najwyraźniej się pomyliliśmy, czyli źle przełożyliśmy, co? Efekty, które chcemy osiągnąć na zadania. Tak? Czyli, czyli teraz mamy pytanie, czy my pracujemy na celach, czy na zadaniach? Co my delegujemy, jeżeli jesteśmy menadżerami, ludziom? Osiągnięcie celów, czy mówi, dzielimy się z nimi, jakie cele byśmy chcieli osiągnąć, czy mówimy, co mają zrobić? No bo teraz jak mówimy im, co mają zrobić, oni wszystko zrobili, a nie osiągnęliśmy celu, bo on jest tylko w naszej głowie, to przełożenie, nie uzgodniliśmy tego z ludźmi, no to jesteśmy niezadowoleni, tak? I, i to nasze niezadowolenie widać. I nie odczują. W związku z czym oni nie będą rozumieli, o co chodzi, tak? Dlaczego jest nie tak? Przecież miało być wszystko w porządku, tak? Zaczyna się co? Szukanie winnych, tak? Rynek, coś tam jeszcze, tak? Dlaczego? Bo mamy złe podejście po prostu do delegowania pracy. To teraz zadajmy sobie pytanie drugie. Co kontrolujemy i jak często? Czy kontrolujemy, tak? Czy robimy mikrozarządzanie, czyli czy kontrolujemy, czy ludzie zrobili zadania, tak? Zadania zrobili, ale wyniku nie ma, nie? Czyli nie o to nam chodziło, tak? Nam chodzi o co? O osiągnięcie celu, nam chodzi o osiągnięcie wyniku, nie? W firmie. Dobra, to teraz pytanie, co motywuje pracowników do działania? Dlaczego oni mieliby w ogóle się zaangażować, tak? Najłatwiej jest dostać zadania, nie wiem, mam jedno zadanie, robię je pół miesiąca w jakichś tam projektach informatycznych i jest efekt, tak? No a że później nie ma efektu, no to już nie moja sprawa, ja zrobiłem wszystko, co potrafiłem, tak? Nie, nie angażujemy, mamy mózg czyjś, a my go nie angażujemy, mamy ręce, mamy, mamy jego więcej niż, niż mózg, tak? Bo, bo, bo mamy jego entuzjazm, jego podejście, wszystkie kompetencje miękkie, tak? I ich nie wykorzystujemy, nie? To teraz popatrzmy na, na, na motywację do działania. To są wyniki takiego badania przekrojowego, czterdzieści, takiego badania metaanalizy czterdziestoletniej. Aktualizacja z dwa tysiące czternastego roku tego badania była, czyli naprawdę to jest bardzo, bardzo, bardzo duże badanie, jest bardzo wiarygodne, więc spokojnie możemy o nim mówić. I teraz mamy bardzo proste wnioski. Jeżeli mamy proste, powtarzalne zadania, tak, siedzimy i przekładamy z prawa w lewo, albo odbieramy tylko telefon, musimy coś zanotować, tak, proste zadania, nie wymagające Nie chcę mówić myślenia, bo one też wymagają myślenia, żeby je dobrze zrobić, ale kreatywności, to czterdzieści dwa procent stanowi motywacja wewnętrzna, a zachęty zewnętrzne pięćdziesiąt osiem procent. Czyli żeby wykonywać, powiedzmy, taką mozolną pracę, my musimy mieć oprócz motywacji wewnętrznej, że to jest komuś potrzebne, musimy mieć jeszcze zachęty zewnętrzne, bo, bo, bo tu, tu się nie da tak pracować. Dobra, teraz jedziemy w drugą stronę. Zadania, które wymagają zaangażowania, kreatywności, takiego szerszego podejścia. Niektórzy mówią myślenie, ale każdy, każdy myśli, tak? Nie wyłączajmy ludzi, którzy, którzy robią proste zadania z myślenia, bo też muszą myśleć, żeby je dobrze zrobić. Nie możemy tak o nich myśleć przede wszystkim, o, o, o tych ludziach, bo też są potrzebni. One w, tylko w piętnastu procentach zależą od zachęt zewnętrznych, natomiast osiemdziesiąt pięć procent to jest motywacja wewnętrzna, czyli czy my cele, które chcemy osiągnąć, nie zadania, ale cele, połączyliśmy z celami tej osoby i nasze systemy gdzieś tam wartości współgrają. Nie? Więc my musimy postawić, co to oznacza? My musimy postawić na dzielenie się celami, które chcemy wspólnie osiągnąć, zbudowanie kultury organizacyjnej, w której ktoś będzie rozumiał, jak ma pracować, żeby osiągać te cele. Tak? Tylko tyle z tego i aż tyle wynika. Natomiast to nie znaczy absolutnie, że nie możemy mieć żadnych motywatorów zewnętrznych, bo tutaj mamy piętnaście procent, u innych to będzie trzydzieści, czterdzieści procent, tak? A tu mamy pięćdziesiąt osiem procent, więc musimy też wymyślić jakiś system, bo to muszą być wielkie pieniądze, system, który może tych ludzi w jakiś sposób na zasadzie na przykład gamingu, gamingu wspierać ich motywację dodatkowo. Tak? Ale to też monitorujmy, tak? My nie musimy tych systemów wprowadzać na zawsze, my możemy powiedzieć, że wprowadzamy jakiś system na próbę i oczekujemy takich i takich efektów, wy jesteście jego odbiorcą, wy go oceniacie, jeżeli on według was nie działa, to, to z niego zrezygnujemy, nic się nie stanie, tak? I jeżeli powiemy, że na próbę, to tak naprawdę my wychodzimy z twarzą, tak, na próbę trzy miesiące, cztery, pięć miesięcy, sześć miesięcy yy, i zawsze później możemy podsumować, tak, mamy osiągnąć jakieś rezultaty, zadziałało, nie zadziałało, rozmawiamy, co możemy lepiej zrobić, tak, angażujemy znów innych w tworzenie systemu, nie? Dobrze, i teraz popatrzmy sobie na, na typy organizacji, w związku z tym, że, że my mamy cele, zadania, jak my możemy firmę zorganizować? Mamy organizację zorientowaną na zadania, czyli mamy strategię, mamy jakieś tam cele w tej strategii, no i mamy procesy, czyli okej, dobra, to realizujemy jakieś procesy, mamy kilka inicjatyw, w ramach tych inicjatyw musimy, nie wiem, wdrożyć system informatyczny, który ma takie, takie i takie funkcje, tak? My się nie skupiamy na tym, na, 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 zobaczcie, na, na, na tym środku, na tej delcie. No, żeby tą deltę dobrze zrobić, to trzeba mieć wiedzę. Tym zajmuje się tak naprawdę, słuchajcie, architekt, architekt biznesowy, który przekłada cele na cele organizacji, cele strategiczne, strategię, model biznesowy na sposób tworzenia wartości. I to się projektuje po prostu. Jeżeli ktoś tego nie potrafi, to tego przełożenia dobrze nie zrobi. On po prostu w prosty sposób wymyśli, co trzeba zrobić, zrobimy, a efektów nie mamy. Nie? Dobra, to teraz popatrzmy, jaką mamy inną możliwość.
Organizacja może być zorientowana na wyniki, tak? Wykonywanie zadań to jest taki zmarnowany wysiłek, popatrzcie. Jeśli nie wiesz, jaki rezultat chcesz osiągnąć, tak? Ludzie nie wiedzą, tak? Oni przyszli, zrobili swoje, poszli do domu i tyle, i się nie przejmują, a ty, jak jesteś menadżerem, to sobie włosy z głowy <laughs> wiesz i się denerwujesz, bo ci nie idzie, tak? Bo się nie podzieliłeś, tak? Zerknij w lustro, czego nie zrobiłeś, tak? Czyli my możemy teraz co zrobić? Możemy strategię przedstawić jako jakieś mierniki, jakieś miary, które chcemy osiągnąć po prostu, tak? I mamy dwa rodzaje miar. Jedna to są K P I, czyli sposób pomiaru efektywności procesów. Co my chcemy w tych procesach zmienić, jak bardziej efektywnie chcemy je realizować i dopiero wtedy przechodzimy do procesów. No dobra, to a jakie mamy procesy, co my z nimi musimy zrobić, tak? I to sobie możemy tutaj uzgodnić. Uzgodnić. Teraz y, druga miara to jest y, firma w zmianie, tak? Bo projekty dostarczają zmianę w firmie, czyli firma w zmianie, y, miernikiem firmy w zmianie są O K R, czyli Objective and Key Results, czyli jakie mamy cele, jakie rezultaty chcemy osiągnąć. I my po prostu sobie to definiujemy, osiągamy, zapominamy o tym O K R-ze, natomiast o K P I nie zapominamy, tak? Bo to jest miara efektywności procesu. Natomiast O K R jest chwilowy, zaraz o nim trochę więcej opowiem. No i te O K R przekładamy na jakieś inicjatywy i próbujemy je osiągnąć różnymi metodami. Bo to jest właśnie zwinność organizacji, żeby sobie często podsumowywać, często o tym rozmawiać i patrzeć, jak nam idzie, jak nam nie idzie. No to zakładaliśmy, że zrobimy jakieś posunięcie, żeby ten O K R wdrożyć. Nie idzie nam, nie mamy rezultatów, no to zmieniamy, tak? Próbujemy czegoś innego. Tak jak ja, szuka, ja zapisywałem, <laughs> robiłem zapisy na ten webinar, rozdzieliliśmy sobie tutaj z Angeliką różne strumienie reklamy i ruch organiczny i reklama nam nie szła na Facebooku. Za, za, więc jak to zobaczyliśmy, to naszym celem nie było wydanie x złotych na reklamę, tylko było zgromadzenie jak największej liczby osób. Jak to nie szło, to modyfikowaliśmy, Angelika tam pracowała nad tym, żeby to poszło, tak? W związku z czym to nie jest tak, że ktoś weźmie, ustawi, ustawi budżet i zapomnie, nie? Bo, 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 bo przepali się budżet, zmarnujemy pieniądze. Tak samo jak działamy na zadaniach, to tak samo marnujemy pieniądze, bo musimy mieć jak najszybciej jakiś feedback, jakąś informację zwrotną, żeby stwierdzić, czy to jest to, czy nie to. Dobrze, teraz w związku z czym, jak już Wam powiedziałem, musimy to szybko w miarę sprawdzać i, i, i modyfikować, to musimy zamienić cele, które do tej pory były SMART, nam mówili, uczyli, czyli zobaczcie, jak się uczyliśmy, nie wiem, dziesięć lat temu, to mówiono nam o celach SMART, czyli specific, czyli proste, sensowne, znaczące, uzgadniane, rozsądne, tak, czyli tak, tak, takie realistyczne, no i określone w czasie, na cele FAST. Tak? FAST też dużo mówi, zobaczcie, czyli to, to, to jest znak naszych czasów, znak czasów V C, Bani, czyli często omawiane, trudne, ale możliwe do osiągnięcia. Tak, zobaczcie, pamiętacie Google'a? sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent, nie? Nie, nie ambitne, ale no realne, tak, w miarę realne. Później się okaże oczywiście, czy one były realne, natomiast no, wyciągniemy wnioski i następnym razem będziemy stawiać jeszcze lepsze te cele. Yy, czyli specyfik, czyli przetłumaczone na konkretne mierniki, tak? Czyli ludzie wie, muszą wiedzieć, Co mają osiągnąć. No i transparentne, czyli dostępne dla ludzi, żeby każdy widział, na jakim etapie jesteśmy, tak? Nie chowamy ich gdzieś tam dla siebie, tylko dzielimy się z nimi, dzielimy się tym też, jak nam idzie, jak nam idzie źle, to, to nie, nie, nie chowamy głowy w piasek, tylko rozmawiamy, jak, co zrobić, żeby poszło lepiej po prostu, nie? I teraz czym są te O K R-y? To są przede wszystkim to są Objectives and Key Results, czyli cele, yy, czyli dokąd chcemy dojść, tak? Jakiś cel na końcu, który chcemy zrealizować. Później mamy kluczowe rezultaty, yy, czyli Key Results. Skąd, czyli musimy zadać sobie pytanie, skąd my będziemy wiedzieli, że dotarliśmy do tego celu, do którego chcieliśmy dotrzeć. Tak? Bo możemy sobie postawić, nie wiem, dwa, trzy, więcej nie ma sensu, kluczowe rezultaty zdefiniować dla jednego celu. No i na końcu musimy się zastanowić, co mamy zrobić, żeby dotrzeć do tego celu, czyli jakie, jakie inicjatywy uruchomić. I, i tak naprawdę te inicjatywy, słuchajcie, są pewnym kluczem w tym, co my będziemy robić. Teraz my to, co robimy, aha, jeszcze, jeszcze jeden slajd, to, co, to, co robimy, my możemy na dwa sposoby zrobić. Albo w takim tradycyjnym przedsiębiorstwie, albo w przedsiębiorstwie zwinnym. W tradycyjnym to my te cele będziemy delegować do pojedynczego pracownika, ale tak naprawdę ludzie muszą współdziałać ze sobą, żeby zrealizować cel, a nie obciążać jedną osobę. Natomiast w firmie zwinnej zadania, cele realizują zespoły i to zespoły się zastanawiają, jak, jak osiągnąć dzięki współpracy ze sobą dany cel. Dobra, teraz jak my możemy w ogóle te O K R-y sobie wyobrazić? Tutaj jest rakieta i opowiem Państwu, co O K R-y mają wspólnego z rakietą Korolowa. Korolow to był taki, no niestety dzisiaj w negatywnym wybrzmi to świetle, rosyjski uczony, który zastanawiał się, w jaki sposób zwiększyć zasięg, żeby rakiety były międzykontynentalne, nie tylko tam leciały sto, dwieście, trzysta kilometrów. I on wpadł na pomysł, że rakieta będzie porzucała wykorzystane silniki i zbiorniki paliwa, żeby zmniejszyć swoją masę i dotrzeć, nie wiem, w kosmos albo dotrzeć gdziekolwiek, nie? I to jest idea rakiety. I tak samo jest z O K R-ami. One dostarczają chwilowe rezultaty, żeby dostarczyć strategię. Tak, my dostarczyliśmy jakiś rezultat, zapominamy, nie przejmujemy się tym, idziemy dalej. Tak? Czyli jeżeli nam nie idzie, nie tą ścieżką poszliśmy, zmieniamy. Tak? To, to, to jest bardzo, bardzo spójne z tym, co zrobił Korolow. No i teraz słuchajcie, czym są te O K R-y? Jak, jak, jak się, jakie się deleguje? Parę słów dzisiaj o tym opowiem. A więc tak, firma ma jakąś misję, wizję, przekuwa to na cele strategiczne, później na cele i taktyki, czyli jak, jak to zrealizujemy. A teraz z drugiej strony popatrzmy, jak my, co, co my zrobimy z tymi, z tymi O K R-ami. Czyli mamy misję i wizję, prze, planujemy sobie cele strategiczne, czyli jakieś roczne cele, jeden, dwa, trzy, kilka celów strategicznych, które chcemy osiągnąć w różnych perspektywach. Tak? Tutaj ja, ja, ja lubię korzystać z Balanced Scorecard, bo, bo, bo on pokazuje nam te wszystkie najważniejsze perspektywy. No i później O K R-y zaczynają się tak naprawdę tutaj w dół, czyli poniżej tego roku. My wchodzimy na cele kwartalne, czyli częściej mierzymy i częściej chcemy dowozić rezultaty. Chcemy je dowozić co kwartał, czyli ustalamy sobie cele kwartalne. Do tych celów kwartalnych patrzcie tak jak tutaj, ustalamy sobie kluczowe rezultaty, jeden, dwa, trzy, tak? Raczej maksymalnie trzy, czyli jakieś mierniki, żebyśmy się zorientowali, czy osiągnęliśmy ten cel, czy nie. I teraz jak mamy te, te kluczowe rezultaty, to musimy się zastanowić, jakie inicjatywy mamy wdrożyć, żeby osiągnąć te kluczowe rezultaty. I teraz to, co tutaj na dole widzicie Państwo, to są jakieś strumienie tworzenia wartości i gdyby tego nie było, to byśmy poszli do struktury organizacyjnej i powiedzieli, struktura organizacyjna, ty masz zrobić to, ty masz to, jak ktoś się z kimś lubi, to jeszcze się dogada, tak? Menadżerowie się dogadają, co mogą między sobą zrobić, ale zazwyczaj każdy się zamknie i będzie ze swoim zespołem dywagował, nie będą między sobą rozmawiać. I chodzi o to teraz, żeby ludzi zorganizować wokół jakiejś wspólnej inicjatywy, a tą inicjatywą jest dostarczanie wartości. Tak, czyli my musimy rozumieć, jak nasza firma tworzy i dostarcza wartość do klientów i teraz w związku z tymi celami strategicznymi naszymi, czyli y, przełożonymi później na te O K R-y, czyli mamy tutaj cel, nie, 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 nie chciałem tego napisać, o tutaj, których etapów strumienia dostarczania wartości cele będą dotyczyły, których zespołów, co te zespoły muszą zrobić, żeby to osiągnąć. Nie? I popatrzcie, to jest, to jest trochę tak jak y, dwie organizacje. Organizacja hierarchiczna, czyli mamy dla tego, dla tego departamentu, dla tego, a tutaj mamy cele dla strumienia. Tak? I teraz, żeby strumień osiągnął ten cel, my musimy, możemy dokonać zmian tu, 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 w różnych miejscach. Tak? I dopiero w czasie tego uzgadniania, planowania będziemy się zastanawiać, gdzie to ma sens, gdzie włożenie jakichś wysiłków, pieniędzy będzie miało sens. Tak? Czyli my, my się skupiamy nie na sobie, na tutaj departamencie, bo jeszcze do tego dojdzie współpraca z różnymi innymi departamentami, tylko my się skupiamy na wartości, a później uzgadniamy sobie już planując między ludźmi, może sto dwadzieścia osób nawet planować to, w jaki sposób mamy dowieść te liczby na koniec, tak? I co kto musi zrobić i w jaki sposób te zależności ustawić. Dobra, teraz słuchajcie, pokażę Wam cykl wydarzeń O K R, bo w ogóle zwinność jest oparta, możemy powiedzieć, gdzieś tam na procesach, ale to nie, to nie są procesy, to są, to są wydarzenia. Generalnie zwinność wdraża się, wdrażając różne wydarzenia, czyli spotkania. I te spotkania nie są przypadkowe, one są na poziomie strategicznym, taktycznym i na takim operacyjnym, gdzie działa zespół. Na każdym są jakieś spotkania, nie ma ich wcale dużo, słuchajcie, nie każdy musi na wszystkie chodzić, ale to jest przekazywanie właśnie strategii na sam dół i jakiś feedback w górę plus usprawnianie operacji. Dobra, zaczynamy. Mamy tą strategię na kilka lat do przodu, mamy cele średnioterminowe, też strategiczne, czyli powiedzmy na jeden rok i robimy planowanie O K R-ów. Tak? Powstaje nam backlog, czyli backlog O K R-ów, czyli jak cała lista O K R-ów i kluczowych rezultatów, które chcemy osiągnąć. To jest planowanie Z uwzględnieniem tego, co my w ogóle mamy zmienić. Natomiast istotne jest tutaj ten etap. Istotne jest uzgadnianie tego z ludźmi. Zobaczcie. Z ludźmi, którzy mają to zrealizować i czerpanie z y, powstania umysłu zbiorowego, tak? Że my jesteśmy w stanie ludzi skłonić do tego, żeby popatrzyli, z kim możemy współpracować przy dostarczaniu, tak? Czyli jak mamy ten strumień dostarczania, przepraszam, narysowałem, strumień dostarczania wartości, nie? To tu są jakieś zespoły, nie musi być jeden zespół, tu może być wszędzie wiele takich zespołów, tak? Czyli kto z kim musi pracować i co zrobić, żeby dostarczyć tutaj jakąś liczbę. Tak? I to w dwóch słowach jest uzgadnianie, ja później jeszcze parę słów powiem. Teraz mamy ocenę O K R-ów. Jak nam idzie? Ją robimy co tydzień albo co dwa tygodnie. Tak jak pracujemy zwinnie, no to zazwyczaj tam w cyklach, cyklach, sprintach scrumowych albo, albo po prostu w takich cyklach, jakie sobie, jeżeli nie, nie pracujemy w Scrumie, takie jakie sobie ustalimy, wtedy mamy albo co tydzień, albo co dwa tygodnie. Po prostu potrzebujemy feedbacku, oceny, jak nam idzie to, co wymyśliliśmy, czy nie musimy tego zmienić, poprawić. I, i to jest w cyklu takim co, co tydzień, co dwa, natomiast cała reszta jest w cyklu trzy cztery miesięcznym. Później mamy przegląd, czyli jakie chcieliśmy osiągnąć wyniki, co zrobiliśmy i jakie osiągnęliśmy, i retrospekcja, co nam poszło dobrze, co niedobrze, co powinniśmy na przyszłość zmienić, i znów planujemy kolejne O K R-y na kolejny kwartał i cała historia się powtarza. Teraz słuchajcie, uzgadnianie celów zespołów. Tutaj Państwo, którzy są gdzieś tam z branży być może nowych technologii, znają taką kostkę, która nazywa się I C O M, A, I, czyli input, tak, output i tak dalej. I ja na, na niej wytłumaczę, co, co tu się w ogóle dzieje. Nie? Mamy uzgadnianie O K R-ów, na wejściu mamy cele przedsiębiorstwa. Teraz to, co steruje tym, co, co my robimy, to są, to jest strategia, wartości, zasady zarządzania i zależności między zespołami, które wynikają nie z procesu, tylko ze strumienia tworzenia wartości, tak? Bo procesy tylko realizują, dostarczają wartość, a nie są czymś, co my powinniśmy projektować na poziomie strategii. Dobra, teraz z drugiej strony mamy strumienie wartości, to co mówiłem, doświadczenie klienta, jakie chcemy osiągnąć i zdolności biznesowe, które potrzebujemy zbudować, żeby strumień wartości dostarczał wartość. Nie? I popatrzcie, my musimy się zastanowić w czasie uzgadniania, jaki etap strumienia wartości będziemy modyfikować. Może coś musimy dodać, może coś musimy usunąć. Jakie funkcje musimy stworzyć, tak, żeby poprawić doświadczenie klienta. Funkcje to są funkcje w produkcie, tak? Czyli, czyli co musimy zmienić w produkcie, a na końcu jakie zdolności biznesowe musimy zbudować, czyli ludzie, procesy, narzędzia, tak? Tym możemy działać, tak? Czyli możemy czegoś ludzi nauczyć, możemy zatrudnić, zwolnić, zautomatyzować ich pracę. Jakie procesy, czyli jak usprawnić, jak to dostarczyć procesowo No i narzędzia, czyli wszystko związane z cyfryzacją i, i nie tylko, tak, bo jak mamy produkcję, no to, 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 to mamy urządzenia tutaj oczywiście wchodzą w grę. Tak? Czyli na wyjściu mamy cele zespołu, czyli co teraz nasz zespół, tak, jak mamy strumień dostarczenia wartości, no to jest trochę bardziej skomplikowane, jest trochę dłużej się schodzi, ja Państwu tylko w dwóch słowach to wyjaśniłem, całą ideę chciałem wyjaśnić, bo to był mój cel. Natomiast każde spotkanie ma jakiś przebieg konkretny, o czym rozmawiamy, kto co prezentuje i jak ono wygląda, jak uzgadniamy to przede wszystkim z innymi ludźmi, tak? Dobra, czyli cele dla każdego z zespołów tutaj, który bierze udział w tym uzgadnianiu, kluczowe rezultaty, co mamy uzgodnić i teraz my przekładamy to, co zespoły tak naprawdę przekładają sobie na epiki, czyli pewne hipotezy, czyli jak zrobimy to i to, to osiągniemy jakieś wyniki. Na zdolności biznesowe, czyli musimy na przykład zbudować, nie wiem, nową platformę komunikacji z klientami. Funkcje w produkcie, tak, żeby, żeby klienci, żeby, żeby klienci chcieli coś, byli skłonni coś kupować, to musimy ich angażować każdego dnia na przykład. Tak? No i wydanie, w jakim, w jakim harmonogramie my chcemy to dostarczać, tak? Czyli zaplanować sobie konkretne wydania. Zobaczcie, tu jest jeszcze taki jeden ważny element zależności, czyli zależności między tymi tutaj zespołami, które, które będą to dostarczały. Musimy sobie też o tym rozmawiać, to jest część tych spotkań, ustalenie tych zależności, ryzyk i, i, i ustalenie, co, co kto po kim ma zrobić, żeby to wszystko dostarczyć. Bez takiego planowania my tych zależności nie wychwycimy. No dobra, słuchajcie, omówiliśmy sobie, jak wdrażać, powiedziałem Państwu, jak wdrażać strategię, nie delegując zadań, czyli jak postawić na realizacji celów. Wyjaśniłem, dlaczego te cele są lepsze niż zadania, no bo tak naprawdę finalnie my chcemy osiągnąć jakiś cel, tylko rzadko się nad celem zastanawiamy. To jest takie bardzo naturalne, że my myślimy od razu w, w kategoriach rozwiązań. Ja bym prosił, żebyście napisali, co wynosicie z tego, co bierzecie, być może coś wdrożycie u siebie, macie jakiś pomysł już, jakąś ideę, zostawcie, podzielcie się z tym. Zobaczcie, z tymi celami to jest tak, ja gdzieś tam z branży technologicznej pochodzę, jak pracuję, pracowaliśmy z klientami zawsze, pracujemy, zawsze, to ludzie mają już pomysły, wiedzą, co chcą wdrożyć, tak? Czyli nie koncentrują się na celach. Rzadko kiedy ktoś dostarcza mi cele, rzadko kiedy ktoś dzieli się celami. I teraz jak mamy analityka, który jakby nie rozumie procesu, między innymi tego, co Państwu mówię, procesu analizy, no to spisze, co ktoś powiedział, dostarczy produkt, a później zobaczy, że to tak naprawdę nie dostarczyło żadnych rezultatów. Nie? Więc zacznie się szukanie winnego, tak, no nie przemyśleliście czegoś, tak, standardowe oskarżanie i tak dalej, i tak dalej. I, i tak naprawdę startujemy z projektem, może nie od zera, ale startujemy z takiego pułapu bardzo, bardzo niekomfortowego, bo już jest budżet przepalony, czas zmarnowany, a efektów nie ma. W związku z czym warto, słuchajcie, w takiej analizie mamy takie dwie, dwie części, mamy kontekst i mamy formę, tak? Nie zaczynajmy od formy, czyli nie zaczynajmy od tego, jak mamy coś zrobić, Ja wiem, że to inżynierowie, ludzie, którzy wykonują od razu mają taką tendencję, ja już wiem, jak to zrobić, tylko zacznijmy od kontekstu, po co to komuś jest, tak? Co on chce osiągnąć i dopiero jak to dobrze zrozumiemy, czyli w ogóle w tych wszystkich metodach design thinkingowych, my mniej więcej połowę czasu prze-, poświęcamy na zrozumienie, po co to jest, empatyzowanie, popatrzenie z różnych perspektyw, tak, obejrzenie monety z dwóch stron i dopiero wtedy pomyślenie nad formą, która mogłaby w tym pomóc. I, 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 i to jest klucz do y, skutecznego wdrażania celów, tak? Czyli w ogóle musimy się skupić na celach, a nie na zadaniach.